Marzysz o luksusowym apartamencie w centrum Koszalina? Nazywam się Joanna Moskwa, Twój osobisty ekspert nieruchomości z logosfinanse.pl i Logos Nieruchomości. Przedstawiam wyjątkowy apartament o powierzchni 86 m². Apartament na trzecim piętrze pięciokondygnacyjnego budynku z windą. Posiada 4 pokoje, 3 sypialnie, salon z aneksem kuchennym, przestronny balkon z zachwycającym widokiem. Cena wykończonego apartamentu to 731 000 zł. Chcesz w stanie deweloperskim? Zapytaj o szczegóły. Lokalizacja w centrum zapewnia łatwy dostęp do szkół, sklepów i atrakcji. Koszalin ma świetną infrastrukturę miejską i dostęp do dróg oraz tras rowerowych. Skontaktuj się z nami już dziś. Joanna Moskwa, 507 756 543.